Szanowni Państwo, mam tu ciekawy przypadek AGM Varty 70 Ah. Około 2 tygodni temu klient był na wymianę. Po wymianie okazało się, że w samochodzie swoim Volvo ma pobór prądu na poziomie 1,5 ampera. Za kilka dni reklamował, akumulator był rozładowany do około 5 V. Został naładowany. Klient miał się udać do serwisu i tak zrobił. Oczywiście to też pewnie zapewne minęło jakiś czas. W serwisie powiedzieli, że ten akumulator jest zły. Zrobili właśnie elektroniczną diagnostykę. Stwierdzili, że jest... Zobaczymy. Stwierdzili, że jest tutaj uszkodzona cela. No i teraz naładuję go. Zresztą mogę pokazać, jak to wygląda u mnie. Widać, tak, rezystancja duża, prądu rozruchowego praktycznie nie ma. O, teraz pozostaje tylko ładowanie i zobaczymy, jakie będą efekty. W serwisie również powiedzieli, że akumulator był nagrzany. To można łatwo zinterpretować tym, że to był inteligentny system ładowania i tam ładowanie było na poziomie 15,3 V. Pewnie amperaż był, jak akumulator był rozładowany, to amperaż na pewno był ogromny, więc nie dziwmy się, że w jakiś sposób się ten akumulator nagrzał. No cóż, bierzemy się do roboty, zobaczymy, jak będzie w następnych etapach. Na razie, dzięki. Szanowni Państwo, akumulator naładowany. Tutaj już test elektroniczny podpiąłem. Pokażę, jak to wygląda, żeby nie marnować czasu. Napięcie właściwe, prąd rozruchowy, rezystancja 3,42. Teraz pokażę, co było. O, nie widać. Dobra. Teraz pokażę, co było w wydruku u mechaników. I tak, u mechaników napięcie było 10,99, rezystancja 7,53, prąd rozruchowy 311. Tak, jak widać, akumulator był rozładowany, co świadczy na przykład o zmianie rezystancji. Teraz odłączę.
Ogólnie wynik, jak się spodziewałem, nie był inny niż dobry. Gdy klient przyniósł akumulator po raz pierwszy i tam oznajmił, że napięcie było w granicach 4 V na pierwszą reklamację, też wiedziałem, że akumulator nie może być zły przy takim stanie rozładowania. Nie może mieć wady produkcyjnej. Przy drugiej reklamacji i gdy zobaczyłem wydruk z testera, z serwisu samochodowego, po krótkiej analizie też znałem odpowiedź. Tutaj mam taki apel do mechaników, również klientów też i kierowców. Jeżeli chcecie sprawdzać sprawność akumulatora, zawsze musicie go naładować do pełna. W przeciwnym razie osiągniecie błędny wynik. To mniej więcej tak, jakby próbować odpalać samochód z pustym zbiornikiem paliwa. Ogólnie jestem w stanie zrozumieć, że przeciętny klient może nie mieć takiej świadomości, ale uważam, że mechanicy powinni mieć elementarną wiedzę z zakresu budowy, zasady działania akumulatorów. Teraz jestem praktycznie przyciśnięty do ściany. Mógłbym sprawdzić tylko opornicą i też by wyszło na pewno, parametry byłyby sobie właściwe, ale teraz właśnie tu już przed nami rozładowalnica. Sprawdzę jeszcze pojemność i będziemy wiedzieli, na czym stoimy. Na chwilę obecną dzięki. Spotykamy się później już z wynikami pojemnościowymi. Jeszcze raz dzięki. Szanowni Państwo, akumulator został rozładowany. Teraz policzymy jego pojemność. Szczegółów już nie będę omawiał, bo to zrobiłem we wcześniejszym filmiku. Teraz pokażę. Akumulator był rozładowywany prądem 10 A i rozładowywał się przez 343 minuty. Teraz przedstawiam wzory tutaj prawa Pickerta, tak, pojemność przy rozładowaniu 1 ampera dla akumulatora 70 amperogodzin wynosi, widać tutaj 89,9 amperogodziny.
To jest tak, pojemność realna, tutaj wszystko pokazałem, wynosi 90-65 Ah. I dalej widzimy, sprawność wynosi powyżej 100%. Czyli możemy powiedzieć, że ten akumulator jest całkowicie sprawny. Nie ma zwarcia i nie może mieć. Można też powiedzieć, że przy okazji sprawdziłem akumulator pierwszomontażowy i jest to tak zwany akumulator na pierwszy montaż. Można powiedzieć, że jest taką bestią, bo on był praktycznie przez 2 tygodnie permanentnie rozładowywany, później ładowany wysokimi prądami w samochodzie. On miał ciężki żywot przez te 2 tygodnie, a jednak pojemność realną ma większą od tą z etykiety. I teraz podam takie Biblię przykazania dla mechaników. Mechanicy, słuchajcie mnie, bo wiem, że macie z tym problem. Po pierwsze, nigdy, ale to przenigdy, nie sprawdzaj sprawności akumulatora, gdy jest on rozładowany. To tak, jakby sprawdzać, czy pojazd jest sprawny z pustym zbiornikiem paliwa. Jeżeli pojazd pobiera prąd powyżej 50 mA, a w szczególności gdy jest to 1,5 ampera, to akumulator ma prawo być rozładowany. Gdy uruchomimy pojazd z rozładowanym akumulatorem, akumulator ma prawo łapać temperaturę, szczególnie gdy w pojeździe jest inteligentne ładowanie. Wówczas akumulator rozładowany pobiera ogromne ilości prądu. O tym mechanicy powinni wiedzieć. Prawdziwy AGM z zaworami VRLA podczas ładowania, można by powiedzieć, pęcznieje, nabiera kształtów. Jest to normalne zjawisko, nie wada. Akumulator rozruchowy rozładowany poniżej 10,5 V traci trwale swoje właściwości. Jest to wina po stronie klienta. Ogólnie akumulatora rozładowanego poniżej 8 V nie powinno się w ogóle przyjmować na reklamację. Wiadomo, jak ktoś ma miękkie serce, to musi mieć twardy tyłek, tak? Takie jest powiedzenie. Ja tu mam warunki gwarancji na przykład i teraz poczytam, co piszą. Nie uruchamiać silnika przy całkowicie rozładowanym akumulatorze, na tak zwanych pych lub za pomocą innego pojazdu. Uruchamianie samochodu w ten sposób przy załączonym akumulatorze może doprowadzić do całkowitego zniszczenia akumulatora. Po uruchomieniu silnika płynie prąd ładowania o wartości kilkakrotnie wyższej niż dopuszczalny prąd ładowania.
Gwarancja traci ważność przy wielokrotnym głębokim wyładowaniu akumulatora. Ładowanie akumulatora w samochodzie przy jego głębokim rozładowaniu. To, co przeczytałem z warunków gwarancji, każdy mechanik powinien znać i od tego nie ma praktycznie odstępstwa. Na zakończenie mogę powiedzieć, że dla mnie, jak i dla klienta, jak dla akumulatora, była trudna sytuacja. O tyle dla mnie była trudna, że nastawienie z tej drugiej strony było takie, że winny jest akumulator, nie samochód. Tak? Nawet gdy już widzieliśmy, że samochód pobiera prąd, to nadal był winny akumulator. Tak naprawdę to można było tego wszystkiego uniknąć, gdyby ktoś wcześniej do samochodu systemem start-stop i inteligentnym ładowaniem nie wrzucił zwykłego kwasiaka, prawdopodobnie jakiegoś starego używkę. Powyższy akumulator zalał elektrolitem układy elektroniczne pojazdu. Ogólnie mogę powiedzieć, że to może być nie koniec tej sprawy ogólnie, tak, bo dla mnie to już koniec będzie, ale ogólnie może, gdyż na sterowniku, jak i pompie ABS widziałem już spore działanie kwasów. Tak? To, co mogłem wcześniej, obmyłem, zrobiłem to gratis, no a później wiadomo, jak się wszystko skończyło. Na zakończenie jeszcze mogę powiedzieć, że w ciągu około 2 tygodni akumulator był głęboko rozładowany, później ładowany dużym prądem, przez co prądem przez pojazd i przez co akumulator był aż gorący. On jednak, akumulator wytrzymał swoją próbę. A teraz widzimy, że ma jeszcze pojemność powyżej deklarowanej. Ogólnie konkurencji, jak i kolegom z branży życzę, aby nie mieli takich sytuacji. Bo czasami możecie zrobić dobrą robotę, a i tak będziecie takim workiem do bicia. I to powiem z jednej strony przez klientów, z drugiej jeszcze może przez kolegów z branży, mechaników, tak. Taka jest rzeczywistość, z tym trzeba się zmierzyć. Pozdrawiam klientów, pozdrawiam konkurencję, pozdrawiam kolegów z branży. Miejmy nadzieję, że będzie nam się dobrze pracować. Życzę wszystkiego dobrego. To by było na tyle. Jeszcze raz dzięki.